Jeśli chodzi dru- o drugą ustawę, czyli podwyższenie akcyzy na alkohol, to Mentzenowi podpisał deklarację żadnej podwyżki podatków, więc na alkohol też nie.
To też nie mógł. Przecież podpisał. Tak, że nie. Tylko, ale poczekaj, poczekaj, bo ten, ta podwyżka akcyzy, proszę państwa, będzie. Ta podwyżka akcyzy będzie, bo Prawo i Sprawiedliwość ją przyjęło. Przyjęło ustawę, w której co roku podwyższana jest akcyza na alkohol. Natomiast nie będzie podwyższona tak, jak chciał tego rząd Donalda Tuska, bo rząd Donalda Tuska chciał ją podwyższyć po prostu o piętnaście procent, tak? A Prawo i Sprawiedliwość zapisało o pięć procent. I to jest ta różnica. Podwyżka i tak będzie akcyzy. Ale Karol Nawrocki też nie mógł podpisać tej ustawy. Politycznie, no nie może w ciągu pierwszych trzech tygodni bycia prezydentem złamać umowy, którą zawarł z Mentzenem dwa miesiące temu. No po prostu nie może tego zrobić. Więc politycznie rzecz biorąc, to jest absolutnie logiczne. Czy to jest dobre? No tania wóda w Polsce to jest y, chyba taki nasz tradycyjny już, y, <laughs> nie wiem, tra- tradycja taka, że mamy tanią wódę y, w Polsce. Będziemy ją mieć nadal.